Zabieramy dzisiaj kilka samochodów na testy na torze Modlin. Generalnie sytuacja jest taka, że nie wszystkie auta, albo prawie żadne nie jest dedykowane na nasz rynek, więc nie mają rejestracji i dopuszczenia do ruchu. Więc z tego to powodu nasze produkty testujemy na zaprzyjaźnionym torze Modlin i z tego powodu dzisiaj zabieramy kilka samochodów. Mamy tor do naszej dyspozycji. Zobaczymy, jak one jeżdżą. Tak naprawdę zabytki po odbudowie przejadą swoje pierwsze kilometry i będziemy mogli potem wykonać inspekcję już po testowaniu, jak takie auto jeździ i lokowanie produktu. Może jedzie również z nami narzędziówka, paliwko i wszystkie inne niezbędne rzeczy. No, słyszę drugie auto do testów, nasz RS-ik. Auto z zerowym przebiegiem również zaraz wpada na tor. Jedziemy na tor.
Po 9:00. Takiego błękitnego nieba dzisiaj nadchodzący weekend.
Dojeżdżamy na tor. A co to za załoga tutaj stoi? Same piękne narcyzy takie. <laughs> Dobra, rozgrzewamy już olej. Zabezpieczenia przed kamieniami. O, się wkleiło. Dobra. I zaraz RS zrobi swoje pierwsze kilometry w życiu. No i zaczynamy pierwsze kilometry nowym samochodem. Prawda, widzicie znak, że jest pod prąd, ale generalnie dostaliśmy tor do własnej dyspozycji, więc nie jesteśmy tutaj, żeby się ścigać, tylko przejechać pierwsze kilometry i zobaczyć, jak nasze auto się zachowuje, ale wygląda pięknie. Hamulce właśnie, jakiś pierwszy drobny, pierwsze naciśnięcie hamulcy w historii tego auta, w jego nowym życiu.
Rosjan, bo to jest teraz 17 minut przed 10. Jeżeli weekend planujecie rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady, to to może być najlepsze rozwiązanie, jeżeli
Nagrywam, żeby nie było, że my słupki porozwalaliśmy. <laughs> Nie, a nie, to jest taki układ, szykam.
obrączkowy i
No pierwsze okrążenie praktycznie zrobił.
Płasko? Leci.
I teraz przestań. I jak będą jechali tutaj, to dopiero ich nagrasz, tak?
Nie, jeszcze tam przybliżę.
Dobra.
Teraz robię cięcie.
Ja cię utrzymam. Nagrywaj.
Nie widać ich jeszcze.
A wy jedziecie? No to dawaj. Chcemy to do 15.
Zrobiliśmy około 20 okrążeń, nie wiem dokładnie, ile ma długość trasy, ale jest już taki przebieg zrobiony. Mamy właśnie pierwszy pit stop, tak? Temperatura jest wszystko ok w samochodzie. Z ciekawych rzeczy, pewnie wiele osób wie, Jaguar V12 ma problemy z przegrzewaniem się, szczególnie w ruchu miejskim, a już nie wspomnę o torze. Ten samochód jest wyposażony w chłodnicę specjalną aluminiową i podwójny zestaw wentylatorów, który jest dedykowany do tej pojemności silnika, dokładnie do tej V12. Temperatura genialnie się trzyma, jest to niewiarygodne, bo samochód naprawdę był tutaj momentami mocno dogrzewany. Adam teraz robi szybki serwis olejowy, sprawdzamy, czy wszystko jest ok, czy nie mamy żadnych wycieków po pierwszych kilkudziesięciu kilometrach. Jeżeli jest wszystko ok, to znowu wracamy do dalszych testów. Mamy w planie się zrobić, no 100 to nie zrobimy, ale myślę, że 70 kilometrów testowych zrobimy. Zarówno drugie auto, które zrobiło pełne okrążenia, silnik jest po dotarciu, jest naprawdę bardzo fajnie się zachowuje, nie ma żadnych wycieków. Działa to genialnie. Zostało nam robić detailing, założyć koła. Jak widzicie, te koła są nie od tego auta, ale nie testujemy samochodów na kołach, które klienci otrzymują jako swoje koła dedykowane, ponieważ wiadomo, opony się zużywają, klient chce mieć nowe, więc te koła są używane tylko i wyłącznie do testów Porsche. W rzeczywistości zostaną założone nowiutkie koła, klient otrzyma auto na kołach bez przebiegu. Dziękujemy Wam za wizytę z nami. Do zobaczenia.